Cześć mordy. No, e, chciałem wam tak powiedzieć, bo tam w komentarzach widzę i to już nie pierwszy raz tak ktoś tam pisze, czemu ja nie odkładam z renty na swoją wyprawę, e, na, tak, na tą wyprawę dookoła świata, tylko zbiórkę założyłem. Ja nie wiem, ile wyście tam nasłuchaliście w tym T V P propagandy, bo niektórzy myślą, że <laughs> kurwa tej renty to mam nie wiadomo ile. Wy się cieszcie w ogóle, że ja z renty potrafię coś sobie odłożyć na sprzęt, który będzie na wyprawę potrzebny. Kupię za własne pieniądze. Cieszcie się, że za własne pieniądze gdzieś potrafię pojechać, bo sobie odłożę z renty, potrafię gdzieś tam pojechać, coś tam wam pokazać, żeby coś było na kanale. A na wyprawę nie jestem w stanie odłożyć takich pieniędzy, żeby podjąć takie duże wyzwanie, jako osoba niewidoma, że świat objedzie dookoła. E, Także tak to właśnie wygląda. Ja bym musiał zbierać kurwa z tysiąc, tysiąc pięćset lat. E, A ja niestety nie wiadomo, czy <laughs> czterdziestki kurwa dożyję. E, I tak, więc tak. Tam dzięki w ogóle za wpłaty, za subskrypcję kanału. Oglądajcie tam filmy w playlistach Niewidomy i Technika. Niewidomy w Wielkim Mieście, z kamerą przez świat. E, Vlogasy Niewidasy, może tam coś ciekawego sobie znajdziecie. E, no nie wiem, co będzie dalej. Może się ten, ten w końcu kanał po siedmiu latach rozwinie. Kurna. Ryj mnie trochę boli. E, ktoś chyba ostro zahamował. A ja, mordeczki, e, idę do sklepu po jakiś tam e, sól, cukier, bo trochę ogórków ojciec kupił, trochę wiśni i tam parę słoików się zrobi na zimę. Wiadomo, że niedużo, bo drogie wszystko jest, a coś tam się z-, zrobi zawsze. Także pamiętajcie, mordeczki, ja tylko pieniądze zbieram na podróż, na dwie osoby dookoła świata. E, chcę z własnych pieniędzy kupić sprzęt i tak dalej, który będzie potrzebny. Ale widzicie, na przykład kupiłem kamerę, już kupiłem to, tamto, e, kupiłem mikroporty, żeby to zrobić z sensem i ładnie nagrać wam wszystko. E, laptopa chciałem kupić i tak się kurwa zastanawiałem się, drapałem po tej głowie, bo mówię wyrzucić tam dwa czy trzy tysiące na laptopa, pewnie trzy, e, to nie jest tak prosto dla rencisty wyrzucić. I poszedłem do takiego tam informatyka zobaczyć, czy mój program do montażu filmów działa, ten Movie Maker dwa tysiące dwanaście na starym komputerze, znaczy na nowym komputerze stary program czy działa, ktoś to zobaczył i mi laptopa podarował. <clears throat> Widzicie, to tak właśnie, właśnie jest, że To był właśnie taki fajny prezent. Tak samo i kiedyś koła od jednej dostałem do roweru, bo rower też nas ze sobą na wyprawę zabiorę. Jakieś tam buty od kogoś dostałem, ale to ile lat temu. E, także właśnie laptopa dostałem, jestem zadowolony, bo za te pieniądze, bo ojciec mi tam miał się dorzucić, to sobie kupiłem e, dysk, sobie kupiłem jakiś tam sprzęt do nagrywania. E, także, no także to mniej więcej tak wygląda, że e, po prostu te pieniądze, które tam nazbieram, to będą na roczną wyprawę dookoła świata dla dwóch osób, czyli dla mnie i jakiejś tam osoby towarzyszącej. E, następna rzecz, że też chcę założyć studio, oczywiście nie z tych pieniędzy, tylko ze swoich pieniędzy, może z jakichś innych pieniędzy, studio takie mini filmowe. No ale zobaczymy, czy mi wyjdzie. Jak się kanał rozwinie, to może wyjdzie. A teraz idę po sól, cukier i inne rzeczy do... A, i ocet. Może zrobię ze dwa, trzy słoiki korniszonów. Bajo.